Serwis książki czytamy przedstawia dzieło Ignacego Krasickiego, zatytułowane Lew i Zwierzęta. 2. gdy się wszystkie zwierzęta ulwa znajdowały, był dyskurs jaki przymiot w zwierzu doskonały. Słoń roztropność zachwalał. Żubr mienił powagę, Wierbundy wstrzemięźliwość, Lamparty odwagę. Niedźwiedź, moc znamienitą, Koń ozdobną postać, Wilk starannie przemyślne, Jak zdobyczy dostać. Sarna, kształtną subtelność, Jeleń, piękne rogi, Ryś, odzienie wytworne, Zając, rącza Pies wierność, liszka umysł, fortele ofity, baran łagodność, osieł żywot pracowity. Rzekł lew, gdy się go wszyscy o zdanie pytali. Według mnie ten najlepszy, co się najmniej chwali.